Witam serdecznie w kolejnym odcinku Twój jednoślad zanim zepsujesz. Dzisiaj mamy na podnośniku skuter marki Router Bassa X S pięćdziesiąt. A co go boli, to za chwileczkę. Dzisiaj mamy problem pod tytułem y, zablokowane koło, czy w sumie ciężko obracające się koło tylne. Klient nam zgłasza, że nie da się po prostu tym, tym, tym skuterem jechać, y, ponieważ no, koło, koło jest zablokowane. Ogólnie tylny hamulec jest zablokowany, który, jak widzicie, pra-, praktycznie nie pracuje, nie odbija. Musimy zdemontować koło, zdemontować cały układ. Ja zrobię zbliżenie. Cały układ y, sterowania hamulcem tylnym, dźwignię y, z, z całym popychaczem hamulca. Y, do tego musimy zdjąć koło, układ wydechowy, y, rozebrać wszystko, wyczyścić, nasmarować, poskładać z powrotem. Objaśnię w tym filmie mniej więcej, jak to, jak to z-, zrobić y, fachowo. Pozdrawiam wszystkich hejterów z mojego kanału, także pozdrawiam serdecznie, hejt musi być, y, także nie ma problemu. Y, przystępujemy do pracy. Jak wcześniej powiedziałem, musimy zdemontować na początku układ wydechowy cały, który nam pozwoli tutaj dostać się do tylnego koła. Żeby zdemontować tłumik, cały układ wydechowy, należy go odkręcić od głowicy. Mocowanie je, znajduje się w miejscu głowicy na dwóch szpilkach, dla niewtajemniczonych oczywiście. Klucz dziesiątka, w tym miejscu dwie śruby na klucz dwanaście. Widzę, że to jest bardzo tutaj zapieczone. Postaramy się to odkręcić, także przystępujemy do pracy. Narzędzia mamy przygotowane. Wstępnie oczyścimy sobie pole pracy nasze. Jak widzicie, ten motorower jeździ w ekstremalnych warunkach. Nie wiem, gdzie nim jeżdżą, ale no niestety. Chyba go też parkują pod chmurką, także yy, dobra, próbujemy odkręcić te śruby, nie zrywając ich. Coś mi się wydaje, że będzie problem z tymi śrubami. O, ta śruba na, na, nawet idzie. Pamiętajcie, najlepszym sposobem wykręcenia takiej śruby zardzewiałej to jest popuszczenie ją raz w lewo, powrót znowu wkręcać i znowu dwa obroty do odkręcenia i jeden z powrotem. Jeśli nie jest za bardzo zapieczona, uda się, uda się ją wykręcić bez problemu. Gorzej będzie ze śrubą na dole, gdzie jest bardziej narażona na, na wpływ środków atm-, warunków atmosferycznych. Dobrze. Spróbujemy ją odkręcić.
Sprawdzimy jeszcze. O, ruszyła się. Spróbujemy użyć środka penetrującego W D czterdzieści. Spryskamy sobie śrubę od tyłu. Spróbujemy to wszystko porozkręcać. Jak widać, układ mamy prawie zdemontowany. Jest tak lekki i zardzewiały, że nie wiem, czy się za chwilę nie rozpadnie. Szczelność jakaś była, bo już go wcześniej uruchamiałem, ten silnik. Dobra, teraz y, odkręcamy koło tylne. To z tym może być problem, jeśli już będzie bardzo zapieczone. Ja powiem, powiem tak, używam profesjonalnych narzędzi i czasami klucz, który ma siłę stu osiemdziesięciu niutonometrów, ma ciężko odkręcić to koło, tą, tą nakrętkę. Klucz dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, przepraszam, na tą nakrętkę. Są różne te, te klucze, więc musicie sobie dobrać y, indywidualnie. Y, odkręcamy koło, zdejmujemy, zobaczymy, co się będzie działo, działo dalej. Jak widzimy, spryskałem wcześniej sobie śrubę y, środkiem penetrującym W D czterdzieści, y, który też można nabyć u nas w sklepie internetowym. Link macie y, w wizytówce kanału. Na samej górze są linki do naszego forum, do naszego sklepu internetowego i na Facebooka. Yy, Także przystąpimy do odkręcenia koła. No, poszło nawet nieźle, powiem szczerze. Byłem zdziwiony, że teraz musimy zdjąć koło. Hamulec, jak widzicie, jest zaciśnięty troszeczkę i, i po prostu jest problem ze zdjęciem koła. Musimy po prostu teraz zrobić tak, żeby te szczęki nam się zeszły, żeby powstał nam tutaj odpowiedni luz, żeby można było zdjąć koło. Żeby uzyskać tutaj luz na szczękach, musimy niestety cofnąć tutaj troszeczkę tą dźwignię hamulca, także spróbujemy lekko popychać. Jest tak zapieczone, wyobraźcie sobie, że, że głowa boli. Nie da się tego nawet troszeczkę ruszyć. Ja wcześniej sobie już oczyściłem ten gwint tutaj szczotką drucianą z, z jakiegoś brudu rdzy. I po prostu możecie sobie to popryskać, wypić kawę, herbatę i potem spróbować. Jak widzicie, idzie to leciutko po wyczyszczeniu tego gwintu, ale jak widać, nie da się tego w ogóle ruszyć. Będzie problem z tym hamulcem, powiem, i to i wam tutaj niezdrowy. Spróbujemy to jakoś, jakoś ogarnąć. Koło mam już zdjęte, troszeczkę nam to zajęło czasu. Nie nagrywam takich rzeczy, żeby nie, żeby po prostu nie, nie, <clears throat> nie tracić tutaj, że tak powiem, czasu, bo polegało tylko na tym, żeby obluzować po prostu dokładnie ten wałek tutaj, który jest rozpierakiem i dźwignią. A poza tym inżynierowie, którzy tam mi piszą po studiach, powiedzą, że naparzam młotkiem, gdzie się nie powinno naparzać młotkiem, także nie będę ich nawet drażnił.
Ciekawe, jak oni to robią, jak coś mają zapieczonego. Dobra. Yy, Okej, yy, teraz widzimy szczęki hamulcowe w całej okazałości. Są takie jakby troszeczkę przydzewiałe i suche jak pieprz. No, to jest bardzo dobrze, że są suche jak pieprz, to znaczy, że ten hamulec będzie nam działał. Co teraz musimy zrobić? Musimy zdjąć te szczęki. Szczęki tutaj łatwo się zdejmuje, bo to jednym dotknięciem można szczęki ściągnąć. Wydmuchamy to sobie sprężonym powietrzem, żeby nic nam tutaj nie przeszkadzało. Dobra, mamy to wyczyszczone i musimy przystąpić teraz do, do zdemontowania tam, tamtej śruby, która to nam tutaj wszystko trzyma, i zdemontowania tego wałka. Spryskaliśmy sobie wszystko środkiem penetrującym, musimy odczekać jakiś czas, pięć do dziesięciu minut powinno wystarczyć, aż ten środek nam tam dojdzie. I możemy przystąpić do próby ruszenia tego. Powiem Wam, że chyba nie będzie lekko, bo ja używam takich kleszczy dosyć długiej żabki z takim przyłożeniem, żeby ułatwiło nam to tutaj yy, próbę ruszenia tego, ale powiem szczerze, nie będzie to łatwe. Podejrzewam, że trzeba będzie użyć albo palnika, albo opalarki, żeby podgrzać tę część aluminiową, która się rozciągnie szybciej niż ten metal, niż stal, i powinien powstać nam tutaj odpowiedni luz, który pozwoli nam na, na rozruszanie tego całego, że tak powiem, interesu tutaj. Także przystępujemy tutaj do grzania opalarką, zobaczymy, jak to będzie dalej. Musimy nagrzać dosyć zdrowo ten cały element tutaj, w tym miejscu, żeby nam to się rozciągnęło i puściło. Zobaczymy, jak sprawa się będzie miała. Z racji tego, że aluminium bardzo dobrze odbiera ciepło i je przenosi, musimy dosyć długo pogrzać tą opalarką, aż zacznie nas to parzyć. Powiem szczerze, gdzieś koło stu stopni powinna mieć, powinien mieć ten element, żeby zaczęło to reagować. Także troszeczkę czasu przed nami, żeby, żeby to w ogóle ruszyć. Jeszcze jedna uwaga, którą muszę Wam tutaj powiedzieć. Na pewno jakiś inżynier po studiach, który ogląda mój film, powie: no chłopie, ty tutaj tak grzej, bo te łożysko zaraz wytopisz tutaj ten, ten uszczelniacz na tym łożysku, także grzej to tak, żeby ten powinieneś to zdemontować. Także pamiętajcie, że nie grzejemy tak, ale nie tak, tylko grzejemy w tym miejscu, gdzie chcemy to zagrzać, żeby przypadkiem nie uszkodzić sobie osłony łożyska, które niestety jest osłonięte gumową, to jest w sumie metalowa osłona łożyska, zalana gumą i taki specjalny uszczelniacz dookoła, żeby smar nam nie wypłynął, nie dostała się woda ani żadne pyły. Także pamiętajcie, grzejemy tylko to miejsce, które nas interesuje, nie to, bo inżynier po studiach powie Wam potem, napisze, że, że zrobiłem błąd, także to na razie tyle, grzejemy dalej.
Element mamy dosyć zdrowo już nagrzany, możemy spróbować teraz ruszyć. Jak widzicie, grzanie tutaj dużo, dużo pomogło i musimy to teraz niestety rozruszać. Jak się nam uda, używamy jeszcze środka penetrującego od odzywiacza W D czterdzieści, powinien być dobry. Są różne inne środki, ja używam akurat tego. To jest wasz indywidualny wybór, czego użyjecie. Więc y, musimy tym tak długo ruszać, aż do skutku, aż y, ten płyn penetrujący nasmaruje nam cały, całą długość osi. To jest bardzo żmudna robota, więc ja nie będę tego nagrywał. Y, pamiętajcie y, o, ostrożność, o, o zachowaniu wszystkich środków ostrożności, żeby nie zrobić sobie krzywdy. No. Jest ciężko, no ale niestety, no, żeby nie demontować całej przekładni, nie wybijać tego, nie wyciskać, y, lepiej poświęcić troszeczkę czasu przy tym, bo no, niepotrzebnie jest wylewać olej, rozbierać, wymieniać uszczelkę. To się wiąże z dodatkowymi kosztami. Wiadomo, my w serwisie, u, u nas w serwisie to kosztuje, bo czas niestety za czas się płaci. Chcemy zawsze zrobić usługę w ten sposób, żeby klient y, zapłacił jak najmniej, a było zrobione y, dobrze. Także przystępujemy do, do wymontowania tego. Powiem Wam, problem jest niebagatelny, y, ale człowiek przy robocie, jeśli jest twórczy, to na pewno coś wymyśli. Tymi kleszczami naprawdę ciężko, momencik, muszę sobie monitorek odwrócić. Tymi kleszczami naprawdę ciężko to jest ruszyć. Wpadłem na to, że można to zrobić kluczem nastawnym szwedzkim, który sobie to włożymy i na pewno będzie lepiej. Zobaczcie, większa siła przełożenia, mamy większy zakres ruchów, możemy sobie to rozruszać. No i kolejno znowu smarujemy i znowu ruszamy, aż do skutku, aż zacznie być luźne. Będziemy mogli potem wszystko wyjąć, wyczyścić, nasmarować, złożyć z powrotem. Musimy po, po, po tej całej operacji ocenić stan tych części, czy przypadkiem się nie uszkodziły, czy, czy nie, nie, nie mają jakichś mikrouszkodzeń, no może nie mikro, ale jakichś uszkodzeń mechanicznych, które mogą tutaj zagrażać prawidłowości pracy hamulców, prawda? Hamulce to jest bardzo ważna rzecz, pamiętajcie, tym bardziej, że, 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 że jeśli nawet tuningujecie swój pojazd, to są bardzo ważne rzeczy, ale to nie film o tym. Działamy dalej. Już mamy prawie gotowe, powiem Wam, walczyłem z tym piętnaście minut, nie było łatwo, ale można sobie jeszcze pomóc w ten sposób, że śrubokręt płaski można sobie tutaj podeprzeć i popychając tym śrubokrętem można sobie kręcić i wypychać ten, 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 ten cały rozpierak. Jak widzicie, już nam to wychodzi. O, jest. Zobaczcie, bardzo zaświnione. Yy, niestety rozpierak też wymienimy chyba, ponieważ ma tutaj zadziory, nie możemy go tak zamontować, ponieważ mógłby tutaj uszkodzić nam szczęki hamulcowe. Także wyczyścimy, otwór nasmarujemy, założymy wszystkie nowe elementy hamulca.
Otwór na rozpierak mamy wyczyszczony, jak widzicie, rozpierak montujemy nowy, niestety ten jest uszkodzony, ale dźwignię udało nam się uratować, ponieważ nie mamy dzisiaj już na stanie takiej dźwigni, możemy zamontować tą, która jest. Nic się z nią nie stało. Jak widzimy, teraz wszystko zaczyna już nam tutaj bardzo fajnie pracować, lekko. Smarujemy po prostu smarem, wszystko dosyć obficie tak, żeby, żeby to tutaj po prostu nam nie wyciekało. Smarujemy, w otworze też troszeczkę możemy posmarować. Montujemy, że tak powiem, nasycamy ten otwór smarem. Kilka razy wkładając, wyciągając tam i z powrotem. Pamiętacie, tutaj jest taki rowek w tym wałku, nie wiem czy to widać. Jest taki rowek specjalny, w którym powinien się tutaj osadzić smar, jak już go zamontujemy, więc musimy w ten rowek tego smaru troszeczkę wprowadzić. On podczas pracy będzie się potem rozprowadzał po całej osi. Zakładamy wszystko i w etapie końcowym oczywiście musimy ten smar tutaj stąd zdjąć z zewnątrz, wszystko wyczyścić, żeby po prostu, żeby po prostu nie spadło nam to na szczęki hamulce, bo, hamulcowe, ponieważ no wtedy może być problem. Wiecie, jak to się może skończyć, prawda? Tłusty hamulec jest takim hamulcem, jakby go praktycznie nie było. Montujemy resztę, składamy w całość i, i, i będziemy kończyli powoli tą naprawę. Jak widzicie, dźwignię hamulca mamy zamontowaną. Ja wymienię śruby, używam zawsze śrub, staram się używać, powiem szczerze, śrub ze stali nierdzewnej, dlatego że jak widzicie, to jest strasznie tutaj zardzewiałe i ma tendencję do rdzewienia, więc śruba na pewno nam nie, z nierdzewnej stali nie zardzewieje. Wziąłem śrubę na imbus, dwie podkładki, dodatkowo dokręcimy to wszystko, oczywiście dokręcamy z umiarem, żeby to, żeby to jakoś yy, było zrobione z głową. Nie przeginać, żeby nie zerwać gwintów na nakrętce, która jest na stałe przyspawana do tej całej dźwigni tutaj yy, hamulca. Także dokręcimy sobie. Ok. I w taki oto sposób mamy już naprawione wszystko. Zakładamy szczęki hamulcowe z powrotem, które jeszcze są dobre, nie trzeba ich wymieniać. Okay. Myślę, że damy sobie tak radę. O. Szczęki zamontowane, wszystko elegancko leży. Możemy montować koło. Wycieramy sobie resztę. Tutaj sprawdzamy, czy nie ma jakiegoś smaru, nie ma. Możemy zamontować koło z powrotem.
Wchodzi jak ta lala. Można zawsze troszeczkę użyć smaru na ten gwint, żeby nam nie zardzewiał, bo jak zardzewieje, to już jest koniec. Nie trzeba tu kleju dawać, uwierzcie mi, to się nie odkręca, chyba że jest za słabo dociągnięte. Dobrze, dokręcamy sobie kółeczko. Gdzieś nam powietrze uciekło. Okay. Koło zamontowane. Założymy wydech, uruchomimy. Myślę, że to wszystko, co mogłem tutaj pokazać. Myślę, że Wam taka, taki film się przyda. Jeśli czegoś nie wiecie, zapraszam na nasze forum, które od, od, od niedawna jest czynne. Pod adresem forum kropka sklep myślnik części kropka p l. Zapraszam, rejestrujcie się, zada-, zakładajcie tematy, pytania. Starajcie się mądrze te pytania zadawać, nie że tak bezmyślnie, że żebyśmy potem musieli dwadzieścia razy odpisywać na to samo. Wiadomo, o to chodzi. Podziękowania dla kolegi Karola, Konrada, przepraszam, dla kolegi Konrada, który zajął się naszym nowym forum, ponieważ aktualne forum jest w przeróbce i będzie potem nowe. Dziękuję mu bardzo za, za poświęcony czas i, i za to, że tym się zajął. Jeśli potrzebujecie części do swoich pojazdów, zapraszam na stronę naszego sklepu internetowego na w w w kropka sklep myślnik części kropka p l. Tam znajdziecie praktycznie wszystko do swojego skutera. Jeśli czegoś nie ma, yy, skorzystajcie z formularza kontaktowego. Yy, yy, napiszcie, tam są rubryki do wyboru, jaka marka pojazdu, jaka pojemność, co i jak. Yy, jeśli chodzi o części do działu sprzedaży, kierujcie, jeśli chodzi o porady techniczne, yy, możecie do działu serwisowego, yy, albo na forum, będziemy starali się odpisywać. Także dziękuję serdecznie za uwagę. Jeśli Wam się podobał film, proszę o lajki, w-, łapki w górę, o lajki. Jeśli oczywiście się komuś nie podobał, łapki na dół, bo też, też jest taka możliwość. A pytania zapraszam naprawdę do, do zadawania pytań na forum. Pozdrawiam serdecznie, do następnego zobaczenia i usłyszenia.